Delikatnie ryzykowałem przyjeżdżając tutaj, bo droga tu jest nie najlepsza, ale ciekawość zwyciężyła. New Holland jest cały czas przypięty do przyczep. 80 mi się nie chciało wyciągać. Crossa też mi się nie chciało wyciągać. Więc chcę zobaczyć, jak wygląda dzisiaj rzepak. <clears throat> Tak się dzisiaj prezentuje mój rzepak. Tutaj, gdzie jeżdżę, w ścieżkach stoi woda. No nic dziwnego. Padało wczoraj od popołudnia. Widzicie, w ścieżkach stoi woda. Natomiast nie ma zastoisk wodnych tutaj, gdzie jest uprawiany. Delikatne przebarwienia już jakieś widać, ale no tutaj nie ma w ogóle możliwości wjechania z azotem. Po prostu no nie ma jak. Chociaż jest taki plan, jest to zaplanowane. Jest to zaplanowane, no ale no ciężko, ciężko obecnie to zrobić, bo pogoda jest bardzo, ale to bardzo niestabilna. Musiałem odebrać telefon, bo ktoś do mnie dzwonił. Tak jak mówię, no pogoda jest niestabilna. Ja tutaj chciałem RSM-em pojechać w dawce tam około 120 litrów na hektar. No ale no nie ma jak tego zrobić. No sami widzicie, co tutaj się dzieje. Może w przyszłym tygodniu będzie ta pogoda bardziej łaskawa, to by się udało. No bo już widać, już powoli widać gdzieś jakieś braki. No on tutaj nie dostał azotu jeszcze. A przy takim rozwoju to on jesienią jest w stanie pobrać nawet i 80 kg w czystym składniku. Tutaj, gdzie teraz stoimy, jest dołek, znaczy dołek. Dół, ja tak na to mówię, no bo tam górka jest piaskowa i od razu już stąd widać odcięcie jak to wygląda. Chciałem też zobaczyć, jak tutaj z mszycami, bo ja go pryskałem tutaj Inazumą już jakiś czas temu. Od tamtej pory, od czasu oprysku tutaj nie byłem. Na razie nie widać presji. To co było, to miało być. Bo tak czekam, aż tutaj sąsiad skosi tą kukurydzę. Bo w kukurydzy mszycy jest mnóstwo. Nie wiem, czy uda mi się to tutaj wam pokazać. Zaraz zobaczymy. Znowu, już to mówiłem, ale znowu posłuchałem się i zrobiłem błąd. Posiałem tutaj ten rzepak zdecydowanie za gęsto. W przyszłym roku nie słucham nikogo, robię tak, jak uważam ja. O.
O, zobaczcie, ile jej tutaj jest. I to co kawałek przejdziesz, i widać taki obrazek. A może nie będę teraz szukał tej liści łamał, bo to nie o to chodzi. Ale mszycy jest w kukurydzy mnóstwo i trzeba po prostu wyczekać ten zabieg, żeby jak najwięcej kukurydzy zeszło z pól, żeby ta mszyca ruszyła, bo ona siądzie na rzepakach, siądzie na zbożach <clears throat> i będzie trzeba, no zabieg, ja uważam, że będzie koniecznością, no bo to niestety, no nie uda się tego zrobić, żeby to ominąć. Tutaj na dole już wcześniej też wam wspominałem, rzuciło się trochę rzepiku. Nie wiem, tutaj rzepak uprawiany na tym polu jest dopiero drugi raz, odkąd ja to pole mam, a już nawet nie pamiętam, ile je mam lat. Z 6 lat? Z 6 lat chyba. I tutaj na dole jest. Na górce nie, ale tutaj ten dół to jest naprawdę. Widać też odznaczającą się odmianę, widać pasek odznaczający się. Tam ta strona jest bardziej ciemna, bo tu są dwie różne odmiany z hodowli IGP. Będzie tutaj porównanie. Jest tutaj ten Avignon, tak? I Tatiana. I Tatiana. Widać różnicę. Jest normalnie tak jakby przeciął. Także widać różnicę. Zobaczymy, jak będzie. Czy będzie. Ja nie mam wagi, to ja tego nie zważę, tego plonu, ale orientacyjnie mniej więcej, jak będzie się to rozwijało, będzie można coś <clears throat> o tym rzepaku powiedzieć. Rzepak tutaj już dwa razy miał zabieg regulacyjny połączony z zabiegiem fungicydowym, więc tutaj o to nie ma się co martwić. Zabiegi uważam, że były mocne, wykonane. Nowych dziurek, norek nie widać. Może ten deszcz po prostu spowodował to, że się utopiły te myszy wszystkie. Ale place te, które były zjedzone, na przykład tutaj, w tym miejscu, pozostały, no bo to jest normalne. No dobra. Wygląda jak wygląda. Wygląda dobrze, aczkolwiek on chciałby już coś zjeść, coś przekąsić. Jeżeli pogoda pozwoli w przyszłym tygodniu, to on coś na przekąskę tutaj dostanie. Tutaj na tych ścieżkach myślę, że jest w miarę twardo, bo jakby nie było twardo, to woda by tutaj oczywiście nie stała. Ale że jest twardo, no to ona po prostu robią się zastoiska i to jest tak samo w polu. Jak masz zastoiska wodne, to znaczy, że coś jest nie tak.
No dobra. Pokazałem. Wiecie, jak wygląda. Można iść dalej. A tak wygląda moja pszenica w uprawie bez jejku, co ja gadam? W uprawie bezorkowej to już było. W uprawie pasowej. Byłem bardzo ciekawy, jak to wyjdzie. Widać, wyszło tak jak na załączonym obrazku. Wygląda bardzo fajnie, bardzo ciekawie. Widać równiuteńkie pasy, jak jest posiana. Widać też, gdzie na przykład na poprzeczkach troszkę więcej się nałożyło, gdzie wyjechałem. <clears throat> Ale ogólnie bardzo mi się podoba. Chociaż ta pszenica ma tutaj już zbyt mokro. Przydałoby się, żeby po prostu już przestało naprawdę padać, tylko żeby troszeczkę przyświeciło słoneczko, żeby zrobiło się trochę ciepło, no bo tak naprawdę nie będzie możliwości zrobienia tutaj zabiegu herbicydowego. A uważam, że na tych sianych wcześniej troszeczkę byłby bardzo wskazany. <clears throat> Wschody są bardzo równomierne, fajne. <clears throat> Nawet pierwszy przejazd, który szedł głębiej, tutaj powschodził dosyć fajnie, bo to ciężko jest. Ciężko mi było z początku ustawić, za bardzo nie wiedziałem jak, ale później już wyszło tak jak ma wyjść. I jest ok. Gdzieniegdzie jest jeszcze troszeczkę przerzadzone, jeszcze tak nie powschodziła, ale wschodzi cały czas. Mówię, no tutaj ona się trochę dusi. Jej tutaj by się naprawdę przydałoby się już słońce, przydałoby się trochę ciepła, żeby to naprawdę miało ręce i nogi. Odmiana tutaj na tym polu, odmiana Julius, kupiony kwalifikat na rozmnożenie i zobaczymy, co z tego będzie. Stanowisko po soi na tym polu. Teraz jeszcze pojadę zobaczyć, jak wygląda to po rzepaku. No tutaj, tak jak to wygląda teraz, bardzo mi się to podoba. Zobaczymy, co będzie dalej. Jest pszenica również i tutaj na polu po Efie. Zobaczcie, o, ładnie sobie rośnie. Rzepaczek niektóry widać też odbija, o. Zobaczcie, jakie korzonki tutaj. Aż, o, bielutkie, przybyszowe, proszę. A leżał sobie o tak, o. I już tutaj puszcza. Tutaj na tym polu niezwykle istotne i bardzo ważne będzie zabieg jesienny. Tutaj No mam nadzieję, że jeszcze temperatury na to pozwolą, chociaż na chwasty dwuliścienne. Albo może nie tyle co chwasty dwuliścienne, a sam rzepak, samosiewy rzepaku. Bo jeżeli ja tego tutaj teraz nie zrobię, to tutaj wiosną to będzie tragedia po prostu. Więc naprawdę tutaj niezwykle istotne jest zrobienie tego. Co ciekawe, na tym polu, a na tym widać różnicę na korzyść tej działki. Z racji tego, że tutaj widać tą pszenicę, że jest trochę taka bardziej, nie wiem, mocniejsza. No tam tak jakby po prostu brakowało tego, jakby bardziej ta woda jej tam po prostu przeszkadzała. Tutaj fajnie wyglądają te pasy, nie wiem, czy kamera aż na tyle to oddaje. I tutaj jest tak ciekawie, bo 9 metrów, tak, 4,5, 9 metrów od prawej strony i 9 metrów od lewej strony jest Julius. Natomiast środek jest Apostel, mój Apostel, który ja sam czyściłem i zaprawiałem. I tak jakby troszeczkę ten wigor, ten Apostel miał lepszy. Także pszenica ładnie powschodziła. Ja muszę teraz, jak już to wszystko widzę, to muszę się przyznać do tego, że martwiłem się o tą pszenicę, bo rzepak już wiedziałem, jak rośnie, kukurydza tak samo żaden problem, burak też nie ma żadnego problemu. Natomiast tutaj siew tą przystawką, tym PS-em, coś nowego, coś nieznanego i bałem się, jak to wyjdzie, jak to będzie wyglądało na polu, ale widać piękne, fajne pasy. Jak na mój gust, to ja bym po prostu rozszerzył jeszcze troszeczkę ten rozstaw, ponieważ teraz wygląda to tak, że jest pas, zasiany pas pszenicy, potem jest 5,5 cm przerwy, jest kolejny pas o szerokości 32 cm. Ja bym to trochę rozszerzył, żeby jednak te międzyrzędzia, pas 32 cm zasiania ok, natomiast żeby odstęp między rzędami był jeszcze troszeczkę większy. Tak bym to zrobił i kto wie, czy na przyszłym roku czegoś nie pokombinuję z tym rozstawem. Trzeba przyjść też tutaj dokarmić żyjących kolegów, bo miejscami, o, widzę, że tutaj się pojawiły. Dlatego, o, i tutaj w tym pasie, gdzie talerzówką chyba nie zagrałem, nie zniszczyłem, jest ich najwięcej, bo tam dalej już nie. Także będzie trzeba to zrobić szybko, w miarę, bo nie ma na co czekać, że tak powiem. Nie ma na co czekać.
I tyle, no, co tutaj więcej mówić, dyskutować. Nagrałem wam ten film, chciałem wam pokazać, jak to wygląda, bo sam dawno na rzepaku nie byłem, ale chciałem przede wszystkim pokazać wam, jak wygląda pszenica w uprawie pasowej, bo może nie każdy to widział. Bardzo mnie cieszy widok tutaj pszenicy, że jest, że to się udało, że to wyszło, że to działa, bo na tym mi zależało. Obawiałem się. No i co? Jedyny trud to będzie po prostu tutaj wjechać i opryskać, bo tutaj jest naprawdę mokro. To nawet mokro to jest za mało powiedziane, jest bardzo mokro. A oprysk naprawdę będzie trzeba wykonać. Szczególnie na samosiewy rzepaku, bo inne chwasty będą mogły jeszcze poczekać. One mogłyby do wiosny czekać, natomiast samosiewy, tutaj te samosiewy rzepaku, z nimi nie można czekać, więc taki oprysk będzie musiał być wykonany. A tutaj jest faza jednego liścia, dopiero idzie drugi powoli. Ale może w przyszłym tygodniu, jakby tak prognozy się sprawdziły, to fajnie by było, jakby nie padało. Tutaj też trzeba przyjechać, pozbierać kamienie na tym polu. Pracy nie brakuje. Także to tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, jeżeli podoba Wam się, zachęcam do zobaczenia sobie, jeżeli ktoś jest nowy, na inne filmy, na poprzednie materiały, jakie są nagrywane. Oczywiście zapraszam też do subskrybowania kanału. Jeżeli Ci się to podobało, zostaw coś po sobie, na przykład łapkę w górę, a mi to pomoże w tworzeniu, ponieważ będzie to dla mnie dodatkową motywacją. Miłego Wam życzę dnia wszystkim. Trzymajcie się, cześć.